Giełda Goławin oficjalnie rusza 15 maja. Wszystkich będą obowiązywały rygory wynikające z nakazów i zakazów związanych z sytuacją epidemiczną. Przyjrzeliśmy się targowisku w Płońsku, jak respektowane są przepisy. A co czeka handlujących w Nowym Przybojewie?
Najważniejszą jest odległość między sprzedającymi i kupującymi, odległość także między kupującymi, sprzedającymi. Stanowiska sprzedaży muszą mieć przynajmniej te 2 metry odległości od siebie. Sprzedawca ma być zabezpieczony w okulary ochronne, ewentualnie przyłbice, także rękawiczki, które wymienia po okresie jednej godziny, no i oczywiście maseczkę, która jest niezbędna i która też ma przydatność swoją ograniczoną mniej więcej do godziny, 2 godzin.
Stanowiska od osi do osi odległość będzie wynosiła 4 metry. Jednocześnie pracownicy zakładu, jak i ochrona będą zwracać baczną uwagę na zachowanie środków zaradczych, to znaczy używanie masek ochronnych na twarzy oraz rękawiczek. Na targowisku porządku pilnować będzie jak co roku zatrudniona ochrona, a także w godzinach ponadnormatywnych policja.
Targowisko w Goławinie jak co roku zabezpieczamy dodatkowymi patrolami. Policjanci będą pełnić służbę w dwóch zmianach. Będziemy zwracać uwagę na to, czy osoby mają zakryte usta i nos oraz czy mają rękawiczki, jak również czy są zachowane odpowiednie odstępy od siebie, czyli mówimy tutaj o tym dwumetrowym zachowaniu bezpiecznej odległości.
Będą puszczane nagrania dotyczące obowiązujących na terenie targowiska jako miejsca publicznego środkach, jakie trzeba zachowywać.
Nasi policjanci zwracają uwagę również na to, czy są zachowane wszelkiego rodzaju sprawy związane z bezpieczeństwem ruchu drogowego, bo z takimi problemami mieliśmy do czynienia w latach ubiegłych, jak również z uszkodzeniami pojazdów polegających na tym, że kupujący na drodze, chcąc zobaczyć, jaki towar przyjeżdża na targowisko, wyrywali często klamki drzwi tym, którzy przywozili te truskawki, więc takie zachowania będą podlegały kontroli przez naszych policjantów. Nieprzestrzeganie oczywiście tych zakazów, nakazów będzie skutkowało tym, że będziemy kierować wnioski do sądu, nakładać mandaty karne bądź kierować wystąpienia do naszego sanepidu.
Kobiałki powinny zawierać atesty, tak jak każdy inny towar dopuszczony na rynku sprzedaży i wymiany. Będą kontrole, więc prosimy sprzedających szczególnie, czy kupujących o wyrozumiałość, ale jeżeli sprzedajemy towar, to towar dość nośny w sensie społecznym, więc dobrze by było, żeby również uszanować naszą pracę.
Pełnimy służbę generalnie przed targowiskiem, bo tam jest największy problem, jeżeli chodzi o przyjazd dużej ilości busów. Niemniej jednak nasi policjanci będą również pokazywać się na terenie targowiska. Apelujemy do sprzedających, jak i kupujących, którzy będą korzystać z giełdy w Goławinie, o to, aby zachowali wszelkiego rodzaju zasady bezpieczeństwa wynikającego z obostrzeń z uwagi na stan epidemii. Chcemy pouczać państwa, a nie nakładać mandaty karne czy kierować wnioski o ukaranie do sądu.
Zwracam się również z gorącą prośbą do telewidzów TV Mazovii o przestrzeganie obowiązujących w tym ciężkim okresie przepisów prawa.